Witamy w Twitchowych wiadomościach dziś oj grubo, dosłownie. Gruby Maćko z zadymiarskim IRL-em na mieście. Patologia Parisa Platynowa u Nervariena, wybrany streamer miesiąca, to i wiele więcej już dziś. Zaczniemy od grubej dramy Menders z Ortisem. Ludzie, trzymajcie się krzeseł.
Ortisa lubisz? Kiedyś lubiłam Ortisa, wydawał się całkiem w porządku człowiekiem.
O, ja to mam.
U, Sigma, tak się właśnie przeprowadza dramy, tak się właśnie streamuje dla swoich widzów. Mesyka i Chineczka przebrały się za uwuśne dziewczyny i spotkały prawdziwe uwuśne dziewczyny.
Jak chcesz na PGA jechać, to musisz już ogarnąć hotel.
Simi pęto!
Idź normalnie i zamknij mordę. Och, to dzisiejsza młodzież.
Mega zadyma u Bonkola. Patrzcie, jaki place!
Dobra, smoki, moi drodzy. O! O kurwa! Co? Co?
Tym razem nawet nieźle się ruszasz.
O cię
Na to było 0,1 przecinek szansy. Dobra, dlaczego dziś tyle nowych twarzy w wiadomościach? Bo jest kurde tragedia. Każdy topowy streamer albo gra w RP, albo się opierdala i przynudza na gierkach fabularnych. A wielki Luki, o i młodziutki, którzy zrobili Runmageddon, to wyglądał on tak.
Pół miliona prawie
No to
Szczerze, czerwona karteczka dla frajerów stopki. Dla każdego. Gdyby legenda nie szedł na przerwę, to na pewno byłyby dymy. A ostatnio wśród dęciaków i redakciaków pojawiają się jakieś dziwne komentarze, że Xayoo nie jest już trendsetterem, że teraz modne są takie hasła jak ptaku. A Marcin go nie wymyślił. Ło, wy dęciaki? No to patrzcie tera.
Ptaku, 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 odleć do ciepłych krajów.
Pierdolona legenda jak zawsze wymyśla każdy trend, a nieroby ino kopiują. No ale wracając do tego, że nic się nie dzieje. Jedynie Mamut dziś opowiedział zabawną historię o pierdzie.
Rozumiem. Nie no, na spokojnie. Ja miałem taką sytuację, ale się nie w***łem. Powiem ci tak, że jak nie...
Ale jak, z dupy, czy... Bo niekiedy...
No nie no, byś nie tym i coś tam pryknęła sobie.
Zapowietrzył się, tak? Czy co?
Nie no, to, że ci się pizda zapodaje, ci to normalne. No normalnie bąka puściła, no.
Nie, że bąka... Nie, bąka to nie, no to bąka na pewno nie.
No, a ja miałem taką sytuację. Ja powiem ci tak szczerze, kiedyś jak mi kolega o tym mówił, to się myślałem, mówię, ja mam stał ją nawyzywał, człowieku, ty. Nie, bo to się wiesz, w emocjach wiesz jak to jest.
No szczerze mówiąc to nie.
Kleksa nie miałem, także spokojnie, no nie?
No i przez to, że wszystkie Mergany, Ksajki i inne Japczany, Ginoldy, Popy i tak dalej grają se na chillku w gierki lub w RP, to na scenę wpieprzają się z buta młode talenty, na przykład gruby Maćko, który ostro zadymiał na mieście.
Dobra, ale proszę się, jest, dawaj, ruszę się.
Ja pierdolę.
Są ruchy tej, chyba się zepsuł.
Maciek zepsuł misia. Dawaj Maćko, sprinta jebnij dla widza.
Sprinta?
Ale biegnie ku... Ja zaraz do niego dojdę.
Czekaj, ja to powiem na razie. Zapraszam panie. Ja mam takie pytanie. Czy można zadać wam pytanie, bo mam streama na Twitchu i widzowie chcą pytania zadać wam.
O Jezu, nic to chłopie, kurwa, one już pójdą w p***wa.
No.
Mówisz...
Mergano od razu zauważył zadymiarza i wziął se go zakontraktował do Bungie.
Box! Ja. Stop! Co jest?
3, 2, 1, Bungie!
Jest jeszcze na Twitterze drama wśród nerdzików lolowych. Jak Nervarien se przeklnie, to mega kwaśna sytuacja i od razu jest przypał i że nie wypada tak na transmisjach oficjalnych z kostreamów na Polsatach czy tam innych kanałach. A jak zapraszają Parisa i ten ostro zadymia, to każdy w komentarzach nagle się spuszcza, że Paris to mega zabawna legenda.
Ciekawostką jest, że Jax w każdej grze, w której się znajduje, dostaje na... <laughs> Taka ciekawostka, ale jego dzisiaj nie zobaczymy. Przynajmniej w tym meczu, w tej potyczce. Kajsa w ogóle ciekawostką jest córką Kassadina. Z pustki, tak jest. Kassadin i Kajsa są spokrewnieni. Prawdopodobnie właśnie Kassadin jest jej ojcem. Pewnie zerkował się gdzieś po mleko. <laughs> Muszę mieć swój program komediowy Ligi Legend. No, wracając, K nie będzie i tego gracza raczej nie będzie pikniętego, ponieważ Rel nie współgra właśnie z takim Kenczem. O tych synergiach możecie zobaczyć na moim kanale Paris Platynow, Liga Legend.pl, bo mamy też kanał po czesku. Mamy też Fiorę na topie i Pieri. A ja nie lubię tej postaci. 6 lisów, znaczy 6 ogonów, a może 6 w dupie, co? <laughs> Wiem, że nie można przeklinać, wiem, Damian, spokojnie, ale czasem trzeba dorzucić, bo to był dobry żart, musiałem go sobie wrzucić, musiałem sobie...
A jakby Delordzik tak powiedział, no to byłoby chyba zabranie mu kostreamów i wielka afera. Jak to jest? Które nerdziki mają rację, każdy ma to gdzieś, bo już czas na wyniki ankiety, czyli najlepszego streamera miesiąca wrzesień. A jest nim nikt inny jak.
A pamiętam jeszcze, jak Samir był taki malutki i mówił tak: dzięki Japci za tego streama wspólnego, miałem pierwszy raz 1000 widzów. Wszyscy kiedyś ciągnęliście mi pałę i <laughs>
No i widzicie, Japczan po raz drugi najlepszym streamerem miesiąca, a nawet nie pojawiał się zbyt często w naszych wiadomościach ze względu na ciągłe granie w RP. Ale był też organizowany przez niego wyjazd do Paryża i dymy ze ślimokiem i bagietą.
Nie, ja się zaczynam, nie mogę na to patrzeć.
Wal, wal, no jest, no jest. No wio. O cię.
Dlaczego uzyskał aż tak duży wynik? Ano jedyny promował ankietę, jedyny zachęcał do oddawania głosów itp. Itd. I to też jest fair. Nierobom się nie chciało, to przegrali. Opaśnik rozkwasił nawet Geto Mila, który miał mocny miesiąc, tuż za nim był Bedoes, Gucio i Remsua. No i co? Gratulacje, wpisujemy Opaśnika do Hall of Fame po raz drugi. Tym razem po raz pierwszy w top 3 nie pojawił się Dominik Ziarno-Stokłosa, który robił wiele projektów, ale najwyraźniej nie kupił nimi widowni. Wypowiadał on się jednak ostatnio o swoich kolejnych planach.
Czasie streama IRL no to będzie. Jakiś taki luźny lub mniej luźny, zależy, co się wymyśli i gdzie też będziemy, bo powiem tak, będę 8 dni gdzieś, nawet nie wiem gdzie, <laughs> więc <laughs> nie mam żadnych informacji, wiem, że będzie mnie 8 dni poza domem. Nie mam jeszcze żadnych informacji. Kazali podpisać, to podpisałem, tyle wiem. Czemu nie czytasz wiadomości o sabotażyście? Nie czytam wiadomości o sabotażyście, ponieważ nie mówię, gdzie nie będzie mnie na 8 dni. Nie chcę zdradzać, co to jest, gdzie to jest, u kogo to jest, z kim to jest, ponieważ jest to tajemnica. No i nie będziemy 8 dni, a poza tym zaczęliśmy pracę nad bitą śmietanką. Wczoraj nawet mogę się pochwalić, nie mogę powiedzieć oczywiście kto, ale udało się chyba dopiąć potencjalnie co-main event, na który Fame by musiał pewnie wyłożyć z, no na pewno ponad 500 000 złotych. I może jeszcze jakiejś fajnej formule się go zrobi. Więc może mogą być fajne rzeczy.
No i to chyba tyle na dziś. Dzięki za Dono i Naraesa.